Siemanko widzowie, witajcie na kolejnym filmie w tym kanale z Brawl Stars. I dzisiaj, tak jak widzicie po tytule tego filmu, gramy sobie jeden na jeden z Bananowym Królem. Jeżeli nie wiecie, kto to jest, to tutaj wam się wyświetla jego kanał. Także co, ja już nie przedłużam, stawiajcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Przy okazji dziękuję nowym subskrybentom, tutaj wam się wyświetla ich lista. Wbijajcie na nasz serwer Discord, link macie oczywiście w opisie oraz w moim bio. I co, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Także jak widzicie, jesteśmy już w lobby z Banana King, jest to Bananowy Król, ma siedemdziesiąt tysięcy pucharków prawie, także boję się, że przegram. Jeszcze sobie szybko pozmieniam tutaj. Myśl, dobra, myślę, że tak może być. Co, daję gotowość i mam nadzieję, że mi się uda wygrać. Trochę się stresuję, ale co, może się uda, może się uda. Jak widzicie, on ma mityka oraz ma sławę. Także no jest mocny, jest mocny. Mam nadzieję, że chociaż go raz zabiję. I że nie będę takim bambikiem. Ale na razie mnie... O Jezu, o nie, o nie. Ajajaj, daje się zapędzić do rogu. Ajajaj, zginąłem. No niestety, niestety mnie załadował w pierwszej tutaj rundzie. Ajajaj. Nie wiem, czy my możemy <laughs> grać na gadżety. Ale dobra, chyba już, chyba nie możemy. Ale dobra, tutaj pyk, pyk, pyk. Nie dostał. Nie, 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 nie. Jak... Nie, dobra. To jest jakiś gołcik, widzowie. Jestem takim w porównaniu do niego botem, który ma dwadzieścia siedem koła pucharków. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Masakra. To jest, widzowie, po prostu jakaś porażka. Proszę, raz, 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 raz. Daj mi raz zabić, daj mi raz. No nie, daj mi, daj mi, daj mi. Nice. Dobra. Raz chociaż go zabiłem. Przynajmniej tyle, widzowie, przynajmniej tyle. Nie. No nie! Jakim cudem? Nie, to jest dobra, on jest mocny, on jest mega mocny, widzowie. On jest mega mocny. No, pozdro, pozdrawiam mój ult. Nie, dobrze, nie. Nie, dobra, no G G chyba. Ja go raz zabiłem, on mnie zabił chyba siedem razy, czy tam sześć razy. No jest dobry. O, nice, zabiłem go jeszcze raz. Ale na farcie, totalnie na farcie. Może się jeszcze raz uda. Nie, dobra. Nie, po prostu gołcik, no gołcik, co mam tu mówić. Nie patrzmy na staty. siedem dwa. Znaczy dwa siedem. No lipa, lipa. Teraz gramy na Piper. Może teraz się uda.
No kurczę, pierwsza, pierwsza, pierwszy punkcik wlatuje na jego konto. No ładnie, ładnie grał tutaj. Czekamy jeszcze, aż sobie wybierze Piper. I będziemy zaczynać. Ja sobie tutaj może zmienię. Tutaj tak, tutaj tak. Dobra. I daję go to. Może widzowie teraz na Piper mi się uda. Mam taką nadzieję. No Piper ma złoto dwa. No jest mocny, jest mocny. To jest gracz prawie siedemdziesiąt tysięcy pucharków. No jest mocny, jest mocny. Piper to jest taka nieprzewidywalna postać. Ale mam nadzieję, że mi się uda na nią wygra. O Jezu. O dobra, nice. Mamy to. Nie. No nie. <laughs> Nie, jak on mnie za- załaduje od razu, to się popłaczę, widzowie. Jak on mnie załaduje od razu, to się popłaczę. Proszę, daj mi trochę litości. Nie. Nie. No nie. Proszę, proszę, no nie. Widzowie, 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 nie, nie, nie. No nie, nie, no. <laughs> Uwielbiam, uwielbiam grać w Brawl Stars. Kocham Brawl Stars. Dobra, to jest moja szansa. No jak to tego nie trafiłem? Jestem specjalny. Nie, dobra, nie, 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 jestem specjalny. Jestem specjalny. Ja jestem, widzowie, jakiś specjalny. Jak tego nie trafi, to się... O, o, nie, dobra. Ja jestem... Nie, jestem pijany jakiś. Nie, jestem jakiś... Ej, dobra, to jest nawet nie jest śmieszne już. Ja dostaję od niego takie ten B... G G, jak to mówią. Ej, dobra. Ja, nie, ja nawet szans nie mam. Dobra, nie. To jest porażka, porażka to jest. To jest porażka. zero sześć staty. Pozdrawiam, widzowie. Staty zero sześć. Przecież to jest... Nie, dobra. Niesamowite to jest. To jest po prostu niesamowite.
Dobra, teraz gramy na B. Może tutaj mi się uda. Będziemy ogólnie grać jeszcze w sumie B, Nani oraz na Hank, na Hanka. Mam nadzieję, że mi się uda wygrać, ale na razie jest zero do dwóch. No, dostaję mocno, dostaję mocno. Niedobrze, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Może się uda teraz coś wygrać. Ale no, <laughs> moją wymówką będzie, że ma siedemdziesiąt tysięcy pucharków. Kurde, tutaj jakoś nie, jego niespodziewana taktyka, dobra. No jak to nie weszło? Widzowie, jak to nie weszło? Ej, dobra, to jest jakieś, widzowie, upo. Tego, dobra, raz został. No jak? Ej, to jest klątwa, przysięgam. To jest klątwa. Nie, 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 nie. Proszę, proszę, proszę. Nie, dobra, widzowie. No widzowie, się nie da. Przysięgam, nie da się z nim wygrać. On jest jakiś opętany. Dobra, teraz udało mi się. Ale dobra. Może teraz będzie dobra passa jakaś. Nie, nie, nie. Ładuje mnie jakiś człowieku Banana King. Dobra, chociaż teraz trochę się zestresowałem. Ale jest równo w miarę, jest w miarę równo. Muszę raz wygrać chociaż, raz, widzowie, jedną, na jedną postać chociaż. Teraz? No nie, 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 nie. No spokojnie, no spokojnie, widzowie. Nie, jak on nie trafi, to jest G G. Raz. Nice, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Proszę, trzydzieści sekund muszę wytrzymać. trzydzieści. Nice, dobra. Może mi się uda na B. Może mi się uda. Proszę, dziewiętnaście sekund. Uciekać wystarczy. Będę się cofa... Nie. Jak przegram, to się popłaczę. Proszę nie. Proszę nie, proszę nie. Nice! Let's go! Let's go, wygrałem chyba. cztery, pięć, trzy, nice. Let's go, widzowie, mamy. Pierwszą grę wygrałem. Nice. Dobra, teraz gramy na Hanka, widzowie. Wow. No było, było mocno, było mocno. Gdzie tu mamy Hanka? O, jest Hank. Ja tu się w ogóle nie znam na tym. Yy, następny balon również.
Kurczę, ja nie wiem, co może być tu dobre. Ale dałbym sobie to. Ja na Hanka grałem. W sumie ne- nawet nie gram dużo na Hanka. Mam około dwieście pucharków na nim, ale bardzo mało. Oj, ale ojeju. Oj, czuję, że będzie mocno. Czuję, że dostanę tutaj. Jak on ma na nim Golda dwa i ma na do niego takiego proskina. No czuję, że dostanę mocno. Co on mnie tak załadował? Ty to wariat niezły, nie? Dobra, został, dostał, nice. A, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, nice. Nice, let's go! Let's go, widzowie, nice, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, chillujemy, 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 chillujemy. Dobra, teraz ładujemy sobie, pyk. Pyk. Co on, laguje go? Ej, tylko nie wiem, czy podczas, jak ja mam atak, to nie wiem, czy mi się H P leczy. Ale dobra. Może jakoś pójdzie. O Jezu, dostałem, dostałem, dostałem. Dobra, nie trafił mnie. Teraz lecę full. O nie, no nie, ale G G. Ale ładnie, ładnie tutaj mnie porobił tym gadżetem. Znaczy full ultem. Ładnie, ładnie. Tutaj też dostałem niestety. Dobra, dostał. A ja też, ja też dostałem. No ja też dostałem, widzowie, no nie wytrzymam. Czekaj, czekaj, może się zbliżę jakoś do niego. Muszę, muszę, muszę teraz, muszę, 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 widzowie. Muszę. Nice, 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 nice. Na gwiazdki wygrywam, ale nie wiem, czy mi to coś da. Bo raczej gramy na kile oraz na deady. Dobra, G G. Wygrałem na gwiazdki, ale czy wygrałem? Pisze mi zwycięstwo, ale on zadał więcej obrażeń, więc tu nie wiem, do kogo punkt należy. Ale teraz, no raczej on wygrał. Więc teraz gramy na Nani. Gdzie mam Nani? Tu mam Nani. Może teraz mi na Nani dobrze pójdzie. Czekajcie, dajcie mi chwilkę.
Dobra, także widzowie, ustaliliśmy, że wygrałem ja, bo miałem więcej gwiazdek, ale teraz gramy finał, więc gra na Nani zdecyduje o wszystkim. Także teraz sobie wybiorę szybko Nani i mam nadzieję, że mi się uda wygrać. Może będę miał do Nani jakiegoś fajnego skinka, ale dobra, ten jest najlepszy. Także mega się stresuję, widzowie. Gram finał z gościem, który ma prawie siedemdziesiąt tysięcy pucharków. No jest mocno, jest mocno. Mam nadzieję, że mi się uda wygrać, bo jestem bardzo słaby na Nani. Mam, jak widzicie, brąz jeden na Nani. Ale dobra, proszę, proszę, może mi się uda. Może mi się uda. On ogarnia coś na Nani. Ty to jakiś spocuch niezły na tej Nani jest. Nie, jak ja to przegram, to się popłaczę, widzowie. Nie, proszę, proszę, proszę. Nie, no nie, no nie, widzowie, no nie. Nie, pr- nie. On jest, on nie załaduje na tej Nani, przecież on jest jakiś dobry na niej. Za dobry. Aha, mega dostałem... Do, zadało to tylko... No to tysiąc H P nie zadało mu. Dobra, dostał. Ładnie, nice. Został porobiony. Może się uda. Na, na gwiazdki wygrywa on. Na razie. Może, może, może jeszcze. Dobra, dostał. Nice. Nice! <laughs> Nice, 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 nice. Proszę, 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 widzowie. Błagam. Błagam. Nie, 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 nie. Nie. No nie, widzowie, no nie. No nie, no nie da się. Czekaj, na mózg. Na mózg go zrobię. Patrz. Puch! Puch! No nie, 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 proszę, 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 nie. Proszę nie, widzowie. Tak blisko jestem, tak blisko jestem, tak blisko jestem. Tak blisko. No daj mi, daj mi. No nie, no nie, no nie. piętnaście sekund, musiałbym go zabić chyba trzy razy. Nie da się. To jest G G. To jest G G. Dobra, zabiłem go. Nie, nie, widzowie, tak mało brakowało. Tak mało. No nie, no trzy. Ajajaj, no trzy sześć, wygrał. G G.
Brawo. Opuścił już ten, ale brawo, G G, G G. Niestety przegrałem. No i co? Trudno się mówi. Także co? Dzięki za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. Wpadajcie na nasz serwer Discord. Link macie oczywiście w opisie oraz w moim bio. I dajcie znać, czy chcecie rewanż, bo tak tego nie zostawię. Cześć!